Dzień dobry wszystkim. Witam was w kolejnym vlogu, już nie vlogu masie, ale to się dziwnie mówi. W ogóle ja jakie odzwyczajenie, przez tydzień się nie nagrywało i jest już takie wow, to nie trzeba nic nagrywać? Tak, sorry, że tak y, chyboczę, ale trzymam to wszystko <laughs> na siedzeniu. Klaudii jeszcze ze mną nie ma, ja jestem w Komańczy. Chciałem się z wami przywitać na zewnątrz, ale na zewnątrz leje i to strasznie leje. No trudno. Jedziemy teraz do Klaudii. Myślę, że coś tam wam jeszcze opowiemy i będziemy się wybierać do Krakowa. Fajnie było tutaj e, przyjechać, no ale trzeba wracać. <laughs> Zbliża się Sylwester. Mamy już plany, to wam opowiemy. No i co? Jesteśmy spakowani. Nie wiem, jak Klaudia się zmieści się do bagażnika ze swoim bagażem. Bo prawie cały bagażnik jest zawalony tym, co wiozę z domu. Dziękuję, mamo. Także mamy trochę tych toreb. Yy, jeszcze zwierzątka z tyłu, jak widzicie. O, tam jest klatka królika, tu jest chomik. Także już wszystkie przypięte pasami i zbieramy się, jedziemy.
Tutaj wszędzie u mnie na podwórku jest teraz błoto. Zresztą jak wszędzie, po prostu tu jest błoto.
No. Ja za każdym razem, jak od ciebie wracam, patrz jakie mam spodnie.
Ale masz brud. A ja mam...
Czarne. No, to masz wysokie buty.
<laughs> A tutaj są pola i las za nami. I jedziemy stąd. Nic nie nagrywaliśmy przez, świe- przez święta i było bardzo fajnie.
Tak, już to powiedziałem.
Zresztą dziwnie, że no właśnie bez nagrywania, ale w tamtym roku trochę nagrywaliśmy, ale to było utrudnione, no bo jedna osoba ma tylko aparat, bo my jeszcze nie spędzamy świąt razem, to znaczy w drugi dzień jesteśmy zawsze razem, ale tak, no po prostu tak chcemy i już, <laughs> bo mamy do siebie na tyle blisko, że tak możemy po prostu.
Dziwnie tak było. Nic nie trzeba było nagrywać. No. Tak. Że i tak się praktycznie przez ten cały wyjazd widywaliśmy prawie codziennie.
No tak, i w ogóle jestem trochę smutna, trochę zadowolona, ale to jest nasz ostatni film.
Ja tak samo mam. Ostatni.
Tak, kończymy z tym.
Już więcej nie będzie. W tym roku.
Tak. <laughs>
<laughs> Bo w przyszłym roku, czyli już za... już pojutrze w sumie, zaczynamy nowy rok, więc dalej będziemy nagrywać.
No. Ej, to dla wszystkich teraz szczęśliwego nowego roku!
Sorry. A faktycznie.
<laughs>
Szczęśliwego, bo wiecie, ten to już był taki, że może ten będzie chociaż trochę lepszy.
Ale w ogóle jest tak cieplutko, jestem w samym sweterku, jest ciepło naprawdę tutaj i jestem w szoku, bo pierwszy raz jak jesteśmy tu na święta nie było ani grama śniegu.
No. Ciepło jest. Mhm.
Nic nie było.
No. W ogóle. Znaczy ja jak w Komańczy jechałem, no to widzieliście.
Ale to się nie liczy.
A, to się nie liczy. No nie, faktycznie, bo na drugi dzień już wszystko znikło, więc się nie liczy.
No.
Masakra była w sumie. Kurde, ale sezon dla narciarzy się udał.
Ej, no. Ale i tak wszystko zamknięte, to może dobrze, że
No.
Beznadziejnie.
Beznadzieja, beznadzieja.
Piszcie, jak spędzacie Sylwestra, jak spędzali. Nie, spędzacie, będziecie spędzać. Tak, tak, bo wy widzicie to jutro, czyli w Sylwestra.
Spędzacie, tak? Tak, czyli piszcie, jak będziecie spędzać Sylwestra, bo my
My pierwszy raz w życiu będziemy w piżamkach.
tak. Po prostu będziemy siedzieć, e, co, oglądać jakieś filmy i będziemy w piżamach.
Żreć i będziemy w piżamach, a ja dostałam ładną piżamę.
No to do... A ja nie. No to... E...
Zostawcie nam łapkę w górę.
Aha.
<laughs> No Witek!
Zapomniałem. Ja już zapomniałem, to tak dawno było.
Łapkę w górę, subskrypcję i wchodźcie na nasze Instagramy.
Tak, bo się posty pojawiają.
O, o, o!
O, o, o.
Wejdźcie na Instagrama mojej mamy. Dam link w opisie.
A. Dawaj.
Wejdźcie, będzie jej bardzo miło, bo ona się stara, robi zdjęcia. Teraz to ja ją trochę namówiłam, żeby go reaktywowała. A ma takie piękne zdjęcia.
Fajne, można się dużo nauczyć.
No, y, są takie właśnie domowe. Myślę, że bardzo wielu osobom się spodobają.
Mhm.
Są takie domowe, na przykład są przepisy, są też jakieś inspiracje, jakie można robić ozdoby i tak dalej. I przez kilka miesięcy moja mama nic nie dodawała, a teraz, ale teraz przez święta kazałam jej dodawać i dodawała.
Ja też miałem taką załamkę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo te zdjęcia, co mi dzisiaj Klaudia pokazała, to mega.
Kozak, nie?
Tak, kozak, więc wchodźcie i dawajcie lajki.
No.
Jedziemy, bo mnie ręka boli i samochód jest otwarty.
Dobra.
Smacznego, Klaudia. Gdzie jesteśmy, Klaudia?
Pod cmentarzem. Za każdym, za każdym razem, jak tu jesteśmy, to właśnie jak wracamy do Krakowa, jeździmy na cmentarze do Bezmiechowej i do Rudenki.
No, a ja jestem jeszcze w Komańczy.
Najpierw, najpierw w Bezmiechowej, także idziemy na cmentarz. Ale to jest błoto. No i tutaj w Bezmiechowej odwiedzam dziadka, prababcię i pradziadka. Czasami jeszcze chodzimy do takiego Kuby, ale dzisiaj e, nam się trochę spieszy, więc nie poszliśmy tam, bo to jest na samej górze.
Ja zawsze muszę chodzić na samą górę. U siebie w Komańczy, do taty.
No.
O.
To kiedyś ty musisz właśnie też pójść na cmentarz.
No to musielibyśmy pojechać razem. Co?
Właśnie, ja dawno nie byłam tam w Komańczy na cmentarzu.
No, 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 no. Musielibyśmy razem pójść. Tam są dwa cmentarze w Komańczy.
Ej, kiedyś, kiedyś musimy pojechać na wszystkie cmentarze razem.
No to wyraź jakąś chęć, Klaudia, musisz powiedzieć. Zabierz mnie na cmentarz w Komańczy.
Jak taka randka. Ej, ale w Komańczy już przynajmniej są bardzo ładne widoki z cmentarza.
Pięknie jest tam w Komańczy na cmentarzu.
Tam jest super po prostu widok.
Generalnie chciałam wam powiedzieć, że ja uwielbiam cmentarze, kocham cmentarze i nie wiem, trochę źle to, źle to, ale nie, ja od dziecka lubiłam cmentarze, więc może dlatego wybrałam taką specjalizację.
To przez twoją specjalizację. Taki creepy.
Od dziecka latałam na cmentarze, sama chodziłam nawet w nocy.
No pewnie tak. Słuchajcie, no ktoś się musi zajmować naukami o tych cmentarzyskach, więc ktoś to musi lubić.
No i są takie Klaudie na przykład.
Takie Klaudia na tym świecie.
Teraz jedziemy do Witka mamy, do pracy i do Rudenki na cmentarz.
Tak. Dokładnie. Hello.
Hello, przyjechaliśmy do Rudenki. Trochę nam to wszystko zajmuje, już jest piętnasta.
Tak, więc w Krakowie będziemy późno. Bardzo.
A byłeś u mnie w pół do pierwszej, dwie i pół godziny już.
Tak. Jeszcze Klaudia, no, tylko na dwunastą trzydzieści bądź. I byłem?
No.
Więc teraz co? Idziemy tutaj zapalić znicze.
Tak, tutaj mam prababcię, pradziadka i dwóch wujków.
I potem jedziemy prosto na Kraków już, nie?
Mhm.
Dobra, tylko jeszcze muszę gdzieś skorzystać z ubikacji. Jedziemy już do Krakowa. Skończyliśmy obchód, co nie?
Mhm.
Wszystkie cmentarze, jeszcze tylko na Orlen zajedziemy i... Prosta strzała do Krakowa, autostradą. Zobaczymy jak... Jeżeli nam się uda dojechać tak koło dwudziestej, przed dwudziestą, to może jeszcze pójdziemy do Ikei.
Tak, tak, bo trzeba nam pudła na ozdoby świąteczne.
Tak, ale jak nie, no to jutro to załatwimy też.
Tak.
No i jeszcze Auchan. Wiecie, coś kupić na wieczór, nie? Piżamowy.
Tak, tak.
Tak, dobra. Jedziemy.
Jeszcze chciałam powiedzieć to, to tobie jeszcze Witold nie mówiłam, że w ogóle ostatni film w tym roku i tak fajnie się zgrało, no bo i Komańcza, i Bezmiechowa, i Rudenka, i Kraków. Wszystkie nasze miejsca.
No. Akurat takie podsumowanie, nie?
Tak, tak, akurat ostatni film i wszystkie miejsca będą. Papa Rudenka! Już tyle jeździmy, że aż zgłodnieliśmy. Bo po prostu naprawdę wyjechaliśmy ile? Trzy godziny temu ode mnie z domu.
O, <laughs> jeszcze stąd nie wyjechaliśmy.
Ja pierdzielę. No i hot dożki.
Hot dogi, kawa i ja dodaję post na Insta.
Jest, jest szesnasta, a my jesteśmy dalej na Orlenie w Lesku.
Tak.
Masakra. Papa Lesko.
Pa.
W sumie papa Bezmiechowa, papa Komańcza i papa Bieszczady, bo właśnie teraz skończyły się Bieszczady, ponieważ Lesko to brama Bieszczad. O ludziska, wróciliśmy właśnie. I tak, nasza choinka. Oj.
No troszkę oklapnięta, jutro będzie rozbierana. Rzeczy. Witek chodzi teraz, jeszcze mówi, że dwa razy musi iść. A tutaj nasze rzeczy wszystkie. Witka babcia oczywiście jak zawsze zaszalała, ale mm, już wyczaiłam, będzie taka pychotka. Smalec, yummy. Uwielbiam i to ze skwarkami, pyszotka. Tyle dobroci. Tutaj wędlinki, kiełbaski, pozostałości poświąteczne, pyszna marchewka, kotleciki. Zaraz będziemy jeść w ogóle kotlety z marcheweczką. Jeszcze jak nam się będzie chciało, to może ugotujemy sobie ziemniaki. Chociaż wydaje mi się, że nie, po prostu zjemy te kotleciki z marchewką i chlebem. Biedny Tadzina, tyle godzin, tyle godzin, ale zaraz go wypuścimy. Mm, bigosik jeszcze mamy. Gdzie jest bigosik w tych siateczkach? Kompocik z suszu dla Witolda, Witek uwielbia. Także no mamy tego dużo, tylko gdzie my to pomieścimy? Dobrze, że jest chłodno, więc można dać na balkon. No, ale już jesteśmy padnięci, bo jest godzina dziesiąta. Ale, ale, moi mili, żeby nie było, że tylko od Witka babci, to od mojej babci też są tutaj dobroci prosto z Włoch. Ser, to jest chyba parmezan, tylko taki z pleśnią. Takiego jeszcze nie jedliśmy. I nie mogę się doczekać, żeby spróbować, ale szaleństwo. No, to tego się nie mogę doczekać. Tuńczyki, moja babcia wie, że uwielbiamy tuńczyki. Passata, oliwa włoska, najlepsza, tam każda oliwa jest przepyszna. I tutaj, e, nie wiem czy wiecie, ale tam właśnie mają takie babki i oni to jedzą na święta. W sumie poza świętami też to jedzą, ale zwłaszcza na święta. E, ja za tym nie przepadam, ale Witek zawsze chciał to spróbować, więc teraz będzie miał okazję. I mamy takie dwa. Tutaj mamy jeszcze tarty parmezan. No i takie coś. To też tam jedzą. No, także rozpakowuję dalej. W ogóle to, ile my rzeczy zawsze dostajemy, po prostu przechodzi ludzkie pojęcie, Boże. To wszystko tu dostaliśmy i tutaj, tam dalej też wszystko jest załadowane. I tutaj od Witka babci jeszcze śliwka nałęczowska, to jest najlepsza śliwka, uwielbiam to. E, płyny od Witka mamy z Avonu, ten to jest mój ulubiony, on tak przepięknie pachnie i ja właśnie najczęściej tak pachnę. Miodziki, czekoladki, witaminki dla Tadziny. Ale się wkurzyliśmy.
Ale dramat, ja pierdzielę.
Nagraliśmy to już.
Tak, to co zaraz wam powiemy.
I nagle pstryknął aparat.
Tak, to jakby się...
Zrobił się czarny ekran.
No, wyłączyła się migawka, tak jakby się wyłączył aparat całkiem. I ja patrzę na te pliki, które powinny być nagrane, a to nic nie nagrało.
No.
What?
Ja nie mogę, a tyle żeśmy się nagadali.
To jeszcze raz wszystko zaczynamy od początku.
Ale w skrócie, żeby zdążyć przed tymi trzydziestoma minutami chyba, bo trzeba to wyłączyć w takim razie.
Dobra. Okej. Okay. Pierwsze co, to fajna historia i fajna przygoda i fajny pan, którego spotkaliśmy w sklepie w Auchan, bo pojechaliśmy na zakupy do Auchan.
Tak.
No i wchodzimy tam i widzimy pana ochroniarza. I ten pan ochroniarz podchodzi do nas i mówi.
O, czy to jest pentagram? Ale no...
I ja się wtedy już tak przestraszyłam, bo już miałam nieprzyjemne sytuacje z moją pacywką. Między innymi jak pracowałam w kawiarni, um, albo zanosiłam coś do stolika, albo zbierałam coś ze stolika, nieważne, i złapała mnie taka pani, taka i jeszcze młoda, bo jakby to była starsza, to jakoś nie byłabym w takim szoku. E, taka pani koło trzydziestki i zapamiętałam sobie tą spódnicę poza kolano i ona tak patrzy na tą pacywkę i tak prawie, że dotykała i a czy pani sobie zdaje sprawę z tego, co pani nosi? Ja tak, zdaję sobie. Ale to jest bardzo niewłaściwe. Czegoś takiego nie powinno się nosić. Mm, mhm, dobra. I sobie poszłam. I po prostu zapamiętałam to tak bardzo i teraz też się bałam, że ten pan będzie mi coś mówił. A wiecie, jeszcze facet, no to nie wiedziałam, z czym wyskoczy.
No, ale no, Klaudia powiedziała, że nie, że to pacywka. Eee,
No i jeszcze powiedziałam, że właśnie, że no prawie jak pentagram, bo pacywka.
no i ten pan powiedział, ach kurczę, miałem nadzieję, że to jednak pentagram, no.
No. <laughs>
Eee, I nie wiem, jak to potem wyszło, bo my szukaliśmy drobnych.
Albo, albo jeszcze on powiedział, że albo wy tacy jesteście cali na czarno, no bo wiecie, cali na czarno, moje ciężkie buciory, to, że właśnie ja tak zawsze to noszę na wierzchu, a to jednak przykuwa uwagę na czarnym tle.
A, tak, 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 tak. Jeszcze te ciężkie buty Klaudia miała. Tak, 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 tak. Tak, no.
No.
No i my szukaliśmy jeszcze w międzyczasie drobnych, żeby do wózka, bo nie mieliśmy.
Tak.
Klaudia się go wtedy zapytała, czy...
Zapytałam się, czy nie miałby właśnie rozmienić dla pieniędzy.
Tak. Ale pan tam wyciągnął taki specjalistyczny sprzęt i powiedział, że no, nie ma problemu za ten pentagram, to <laughs> odbezpieczył nam wózek.
Łyżeczkę. O, <laughs> no.
Więc dziękujemy bardzo.
Tak, ale sympatyczny pan.
Bardzo sympatyczny pan i potem jak wychodziliśmy z tego sklepu, to minęliśmy go, bo wychodziliśmy tym samym wejściem, co weszliśmy. No i pan zrobił tego.
Pan nam zrobił, no jeju, to było...
<laughs>
No i my też tak do pana i się pożegnaliśmy, życzyliśmy sobie, tak, wszystkiego najlepszego.
No, rzecz, rzecz tak, na nowy rok i wszystkiego najlepszego, no i fajnie po prostu teraz tam będziemy chodzić, no.
I mam nadzieję, że jeszcze spotykamy tego pana.
Tak, no ja też mam taką nadzieję, właśnie jest mega sympatyczny.
No i taki człowiek może zrobić wam po prostu cały dzień, a nawet tydzień.
Ja jeszcze tylko chciałem wrócić do tych symboli, że wiecie, my nie lubimy po prostu czegoś takiego. Każdy może mieć jakieś swoje zdanie na temat y, tego, co, nie wiem, powinien nosić na szyi, tak to możemy nazwać, nie wiem, ale my nie przywiązujemy do tego wag religijnych, więc to jest ozdoba.
Mhm. Nie, nie, nie. W sensie dla mnie pacywka to jest... Nie, dla mnie pacywka to jest znak pokoju.
No, no nie, ale chodzi mi o to, że ty to traktujesz jako twoja mama miała, ty masz, w sensie to traktujesz jako coś, co masz z tym jakąś więź, w sensie...
Tak, bo moja mama właśnie nosiła cały czas pacywkę. I ter- później ja przejęłam właśnie mojej mamy pacywkę, zgubiłam ją, więc dostałam od Witka taką pacywkę.
Tak.
E, tak samo jak mamy yin-yang.
Yin i yang, tak. I ja też mam takie samo. I to jest na tej zasadzie, że my po prostu my się dopełniamy, tak.
Się dopełniamy.
Więc nie przypisujemy do tego żadnych poglądów religijnych czy coś.
Ale w ogóle...
I nie życzymy sobie, żeby ktoś dopisywał te poglądy do nas, w sensie...
Tak. Dla mnie to... No właśnie, dodatkowo dla mnie to jest znak pokoju, po prostu.
No.
Ale... No...
A yin i yang, dobra i zła. To też takie.
Tak, tak.
Czyli w równowagi we wszechświecie.
Właśnie. Musi być jedno i drugie.
Ale...
Zawsze.
Tak, tak. A jakbyśmy się mieli zagłębiać w pentagram, pentagram, to ja bym w ogóle uważał coś innego.
Ech, no, no, są różne pentagramy zresztą.
Nieważne. Są różne pentagramy, no właśnie, ale nieważne. Ja chciałem jeszcze tylko powiedzieć o jednej ciekawej sytuacji, która nas spotkała.
Przy kasie.
Przy kasie, tak?
<laughs>
Bo jak wychodziliśmy, to stanęliśmy przy jednej kasie, już mieliśmy wykładać towary, ale widzieliśmy, jak pani kasjerka niemiło odnosi się do klientów, których obsługuje.
Jeju, jaka ona była niemiła dla tego pana przed nami.
Tak, no i uznaliśmy, że nie chcemy sobie psuć tego dnia, yy, którego wcześniej nam ten pan zrobił, więc uznaliśmy, że pójdziemy do innej kasy i akurat jej się zwolniło, jak mieliśmy się już wykładać i szybko pobiegliśmy do tej innej kasy. I to był dobry ten deal.
No, no. Tak, bo ta pani była bardzo miła. A dlaczego tak się baliśmy tamtej pani? Bo już mieliśmy w tym właśnie Auchan taką sytuację, gdzie pani się na nas przy kasie tak wydarła. To był gdzieś tak w połowie pandemii.
Tak.
E, wiecie, wszyscy pilnowali odstępów. No i my też pilnowaliśmy tych odstępów, ale przy kasie zawsze robimy tak, że jedna osoba wyładowuje wszystkie rzeczy, a druga pakuje to już do siatek.
Też. No to wiecie, to też są początek kasy i koniec kasy, no to już w ogóle.
No i pani się na nas wydarła, że przy kasie może być tylko jedna osoba. Nie było czegoś takiego, tylko ma- miały być półtora metra odstępu.
I koniec. Odstępy, tak, metr odstępu.
E, no i ostro się na nas darła, że jakbyśmy byli małżeństwem, to byśmy mogli, ale i tak, wiecie, jak gumka z majtek wystrzeliła z tym, a my powiedzieliśmy, a skąd pani wie, że my nie jesteśmy małżeństwem?
Tak. No.
No, ale jeszcze co nas wkurzyło, to Witka bardziej, bo już odchodziliśmy i było starsze małżeństwo za nami, tacy po pięćdziesiąt...
Tak, mnie to wkurzyło. Tak. Znaczy, chyba, bo w sumie nawet też nie wiem, czy byli małżeństwem.
W sumie nie wiemy, może partner z partnerką.
Ale tamta pani miała rentgen małżeński w oczach. Tak, tak.
Tak, tak. E, no i Witek się wkurzył wtedy i powiedział, no ci państwo już mogą być razem? Tak, bo oni są małżeństwem.
Tak. I takie...
O kurde. Takie sytuacje.
Dlatego nie poszliśmy do tamtej pani przyjechać.
Nie, bo już woleliśmy nie mieć żadnych niemiłych sytuacji.
<laughs> Już byliśmy przestraszeni, no.
A teraz chcielibyśmy wam pokazać nasze prezenty, które dostaliśmy.
Dostaliśmy oprócz tego, co wam pokażemy, oczywiście pieniążki yy, i słodycze.
I słodycze, tak.
No, to najpierw zacznę od tego, co dostałam od moich braci. Koszuleczka, w której mogliście mnie zobaczyć na Instagramie, czyli typowa Grażyna. Coś, co mnie po prostu opisuje w stu procentach.
Tak, dokładnie.
Moi bracia mnie znają. I do tego dostałam dresy, które bardzo chciałam dostać. Z wysokim stanem, czarne. Przydadzą mi się, bo teraz po mieszkaniu najwygodniej chodzi mi się w dresach, a moje już są trochę poniszczone i nie są też z wysokim stanem, więc te będą idealne. Dostałam od nich też skarpetki. Super, bo są wysokie, a mi są takie potrzebne do moich butów.
Zwłaszcza tych wysokich.
No, do martensów też nie da się chodzić.
No wiem, się śmieję.
Yy, I od rodziców dostałam piżamkę. Piżamkę właśnie taką z myszki Miki, z kropa, rozmiar S. Do tego takie spodenki słodziutka i spodenki. Pierwszy raz spodenki od piżamy są dłuższe, czyli zakrywają cały tyłek i jeszcze kawałek uda, a nie tak jak większość właśnie piżam dla lasek, gdzie albo pół dupy jest odsłonięte, pupy, pupy, pół pupy jest odsłonięte, albo tak ledwo zakrywa po prostu ten tyłek, że nie można przy...
Pupy.
No to mnie strasznie irytuje. Albo nie wiem, gdzieś się jest, czy widzi się nawet filmiki na YouTubie i te dziewczyny paradują z gołym tyłkiem. Nie, takie spodenki, takie mają być. Tutaj nawet się nie wydaje, że one są takie długie, ale są.
I w tej piżamie Klaudia będzie jutro ten, sylwestrować się.
Tak, tak, bo sylwester, piżamka.
W piżamach.
A i do tego dostałam majtki, z których jestem bardzo ucieszona.
Tak, bo Klaudia poszukiwała namiętnie w każdym pepku, tylko nie mogła znaleźć.
Wszędzie były L-ki albo X L-ki, a mi była potrzebna S-ka. A jeszcze tylko powiem, dostałam jeszcze pantofle, ale były na mnie za małe, więc powiedziałam mamie, żeby mi od-, żeby je oddała. A mama po prostu jest zgorszona moimi pantoflami Zbyszka. Powiedziała, że nie będę już chodzić w tych klapkach Witka. To nie są klapki Witka, tylko sama sobie specjalnie kupiłam rozmiar czterdzieści jeden, bo w takich mi wygodnie.
To nie są moje klapki.
Ja będę w nich chodzić dalej.
Masakra, masakra. Jeszcze są takie, znaczy moje nawet nie są takie poobdzierane już.
Cicho, są najwygodniejsze klapki.
Dziurawe. To teraz ja. E, ja tak, od cioci i wujka dostałem skarpetki, pięć par takich skarpetek. Bardzo fajne, fajny wzór. E, różnokolorowe, bo to są różne. I są mega wygodne.
Mega porządne.
One są mega porządne, taki fajny materiał. I akuratnie bardzo wstrzelone, bo e, okazało się, że wszystkie moje skarpetki, które mam, są tak już mocno mało, nie wiem jak to nazwać.
W ogóle mało ci zostało skarpetek, bo jak się pakowaliśmy do domu, to zrobiłam porządki i wywaliłam ponad połowę.
Tak, i takie resztki, że tak powiem, dostałem takie resztki do domu, które powiedzmy, że są wyjściowe, w sensie, żeby jakoś wyglądały, no ale Akurat nie bardzo się dobrze złożyło, bo na pierwszy dzień świąt miałem co założyć, więc miałem takie bardzo ładne nowe skarpetki. I również od cioci i wujka dostałem pióro, yy, nie pióro, tylko długopis Parkera. I to też jest super udany prezent, bo no, ja dużo piszę, zwłaszcza i piórem, i długopisem. Mam dwa pióra z Parkera, nie miałem długopisu z Parkera, więc naprawdę super, teraz przynajmniej będę miał czym pisać, a ja dużo piszę takich notatek.
No właśnie. No, ten długopis jest ładny.
Więc długopis jest porządny.
Ja już widzę, że dobrze się, no, dobrze się trzyma.
No.
A ja zawsze Witkowi zazdrościłam pisania piórem. I praworęcznie właśnie, że możecie pisać piórem, a ja nie mogę.
Tak.
I właśnie ostatnio rozmawiałam o tym ze swoją mamą i ona też ubolewała, że nigdy nie mogła pisać piórem.
Ej, ja lubię y, pióra i długopisy Parkera, bo mam wrażenie, jakbym otwierał różdżkę od Ollivandera z Harry'ego Pottera.
Ładnie są, no, są zapakowane.
Autentycznie tak. <laughs> Teraz prezenty od mojej mamy. Y, dla mnie, a w sumie dla nas. Y,
Ale właśnie, bo tutaj dostaliśmy o wiele więcej tego, tylko że to nie było powiedziane jako prezent gwiazdkowy, ale dostaliśmy mnóstwo właśnie z Avonu, tych płynów i tak dalej.
tak, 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 tak.
A w ogóle ten krem, on teraz tak pięknie pachnie jak męska perfuma trochę.
No teraz tak, no.
A teraz ładnie pachnie.
Tak, od mojej mamy dostaliśmy dwa kubki, bo mama wie, że Klaudia ma bzika na punkcie kubków.
Tak? Witek się za każdym razem na mnie wydziera, że już mamy za dużo.
E, I to są takie... I to są takie kubki.
Nie.
Mama powiedziała, że z marihuaną, to to nie jest marihuana oczywiście, e, ale no, żeby tak wyglądało. <laughs> Do tego, e, ponieważ moja mama wie, że mamy bzika na punkcie ozdób halloweenowych, ja dostałem taki krawat na gumce z takim pająkiem tutaj, tylko on się odczepił, muszę go przyczepić.
Ja też dostałam.
I, i Klaudia dostała bransoletkę i choker.
I choker.
Tak, bo ja nie potrafiłem tego wymawiać.
A wystarczy mówić choker, a nie choker. No dobra, choker.
Nieważne, dobra, choker. Jeszcze dostałem od mamy, co jestem ciekawy właśnie, e, pierniki my dostaliśmy. E, z długo dojrzewającego ciasta z Torunia, więc mam nadzieję, jutro je spróbujemy, więc mam nadzieję, że będą pyszne.
To będzie dobre. To będzie pyszne.
Również od mamy e, czekolada studencka, e, studencka z, ze Słowacji.
Która wcale nie jest taka studencka, bo ona nie jest tania.
No, no tak, tak właśnie. <laughs> Ale ja po prostu no, tą czekoladę pamiętam od dziecka. Teraz są różne, bo ja pamiętam tą podstawową jeszcze, takiej nie jadłem, bo to jest jakaś pomieszana biała czekolada z czarną. Także no.
A, a ona jest dobra.
Więc super po prostu. No i też od mojej mamy hit, yy, to jest czekolada z Maryśką, tylko że tą żeńską odmianą, e, więc nieuzależniającą.
Taką wiecie, co się dodaje do olejku.
Tak i tak dalej, nie uzależnia, ale moja mama dawała to wszystkim do prezentów, e, łącznie z moimi dziadkami i Babcia powiedziała, no patrzcie się, no można kupić czekoladę i uzależnić się od słodkiego i od marihuany.
No i przed chwilą ja się właśnie śmiałam i się zapultaliśmy, że e, a próbowałeś?
E, tak. Tak.
A e, czy smakuje trawą?
Tak, czy trawą, tak.
<laughs>
<laughs> Ja tak.
Ja, a mi chodzi o taką normalną trawę z pola.
A skąd ja mam wiedzieć, jak smakuje normalna trawa z pola?
Nie jadłeś nigdy?
Nie, nie jadłem trawy.
Ja jadłam, a takiej nie próbowaliśmy.
Ale będziemy mogli jutro spróbować tej czekolady.
Ale nie chodzi mi ogólnie, że nie próbowali.
A.
No, Witek.
A takiej, nie, takiej trawy nie próbowaliśmy i nie zamierzamy.
Nie.
Jeszcze od mojej mamy y, zwierzątka dostały prezent, mianowicie witaminki do rozpuszczania w wodzie. Od babci i dziadzia oczywiście czekolady. I tutaj ja chciałem tylko nadmienić, że u nas to jest tak, że czekolada zawsze jest z nadzieniem, tak się mówi u nas. A to nadzienie, no to oczywiście wiadomo, co to jest, to nadzienie, tak?
Siki.
No i jak czekolada, no to czekolada jest z nadzieniem. Nie wiem, co jeszcze chciałem powiedzieć.
No, ja jeszcze chciałam powiedzieć, że Tadzina przechodził swoje kolejne szczepienie.
A tak, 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 tak. Moja mama dba o Tadzinę i ma co roku właśnie te szczepienia obowiązkowe. Witaminki, e, obcinanie pazurów.
Witaminki. No.
Oczywiście, za każdym razem jak jesteśmy, bo jemu rosną, rosną po prostu w zastraszającym tempie.
No.
Także moja mama to jest, no czuwa nad nim, to tak jak, no, kim jest? Klaudia?
Weterynarzem!
Nie, lekarzem weterynarii.
Lekarzem. <laughs> Witek mnie zawsze poprawia, także lekarzem weterynarii.
Tak. Tak jak mój dziadzio jest lekarzem weterynarii, mój tato też był lekarzem weterynarii, tylko ja nie.
No właśnie. A trzeba było pójść na weterynarię.
Trudno. No, poszedłem na leśnictwo.
Wiecie, Witek składał papiery i się dostał na weterynarię.
<laughs> No, powiedzmy, ale e, ja generalnie rzecz biorąc leczyłem drzewa na studiach, Klaudia. No to co?
Ale Witek, ja, no pomagałeś, jakby nie patrzeć.
Nie, no tak, no jasne, nie, no generalnie zawód bardzo fajny.
A? Brudny.
No, no niestety trzeba powiedzieć, znaczy zależy gdzie pracujesz, nie?
Jeszcze, wiesz, jak zajmujesz się tylko małymi zwierzątkami, to jakoś ujdzie. Chociaż nie.
To też jest, wiecie, możecie być e, lekarzem weterynarii, mieć własny gabinet, przeprowadzać właśnie wszystkie operacje i tak dalej. No i no to jest naprawdę ciężkie zajęcie. A możecie też na przykład pracować w administracji, co też jest, wymaga z kolei tu i tu i tu, tak, więc kompleks po prostu, więc yy, trzeba mieć tak otwarty umysł, żeby wszystko ogarniać, bo to jeszcze wszystkie jakieś zasady.
A twoja mama pracuje i tu, i tu!
Więc ja podziwiam, podziwiam. I chodzić spać o drugiej nad ranem i znaczy o drugiej w nocy i wstawać o piątej nad ranem.
No.
Więc podziwiam. Ale
Bo i swoja działalność i jeszcze.
tak no, swoja działalność.
No.
Idziemy coś zjeść, bo jesteśmy bardzo głodni.
O Jezu, a jest północ.
Mamy kotleciki od mojej babci i je zjemy.
Mówiłam właśnie i z tą marchewką i mówiłam, że z chlebem zjemy, ale ugotowaliśmy sobie ziemniaczki i no, no.
Tak, tak. I mamy jeszcze ta marchewka jest pyszna. Jeju.
I jeszcze bigosik.
A jeszcze kompot bigosik od twojej mamy. Kompot y, z suszu od mojej cioci.
Mówiłam, pokazywałam, ja wszystko pokazywałam.
Po prostu Ja, żyć nie umierać.
Mamy po prostu tak zapełnioną lodówkę, nie mamy gdzie już tego wkładać. Dobrze, że jest balkon.
Także dziękujemy całej rodzinie za podtrzymywanie nas przy życiu.
Wszystkim dziękujemy bardzo.
<laughs>
<laughs> Zostawcie nam łapkę w górę, jak wam się podobało.
I kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
I dzwoneczek. I wchodźcie na nasze Instagramy.
Oczywiście, proszę, zapraszamy serdecznie.
Są trzy. I wchodźcie na Instagrama mojej mamy.
Też zapraszamy serdecznie tu.
Zapraszam serdecznie. I moja mama też na pewno zaprasza. I ostatnio bardzo się stara. Robi zdjęcia. No.
No, więc zapraszamy. I co, i tyle?
Tyle. Bye.
Bajo. A, szczęśliwego nowego roku.
A, moja mama się nazywa Crazy Mama. Yy, w opisie wszystko zostawione i poniżej.
Dobra.
A, specjalnie nagrywaliśmy na tle naszej pięknej choinki.
A. Tak, bo ona już jest
Ostatni raz w tym roku i jutro będzie rozbierana.
jest mocno klapnięta.
Kaput.
Kaput. Trudno. Dobra, tyle.
Ej, a pozdrów swojego dziadka, bo nas może ogląda.
A, możliwe tak. Pozdrawiam serdecznie, Klaudia również. Pozdrawiamy i babcię, i dziadzia, ponieważ mój dziadzio dziewięćdziesiąt cztery wiosny i właśnie ma telefon dotykowy i mam nadzieję, że mu wyskoczyło powiadomienie z YouTube, <laughs> że właśnie dodaliśmy film.
Pozdrawiamy. Miszmasz dodał film.
Tak.
Pozdrawiamy i dziękujemy za wszystko. O, dziękuję za czekoladki.
A, no tak, oczywiście.
A i to są jeszcze moje ulubione śliwki w czekoladzie.
Tak, tak. Babcia myślę, że już wie po prostu.
No.
No, więc jeszcze raz dziękujemy i co, do usłyszenia i do zobaczenia.
Tak, pa pa.
Pa, pa!